Kazanie powstaje poprzez egzegezę tekstu. Modlitwa jest ważnym elementem przygotowania kazania, egzegeza tekstu, otwartość też na prowadzenie Ducha Świętego w tym całym procesie jest niezwykle istotne, ponieważ ja nie podchodzę do kazania tylko w taki czysto techniczny sposób, ale wymaga to też pewnego takiego sposobu pracy z tekstem, a także wrażliwości na słuchacza, więc też jeśli chodzi o komunikację, ważnym jest to, aby nie jestem nigdy usatysfakcjonowany kazaniem, dopóki nie wiem, co jest głównym przesłaniem, które chcę przekazać. I wokół tego przesłania później buduję cały przekaz oraz praktyczne zastosowania. Więc dla mnie ważny jest cały ten proces, więc jest modlitwa od strony też tutaj przygotowania, studium tekstu, egzegeza oraz później wypracowanie też konkretnej idei, głównej myśli oraz praktycznych zastosowań. Myślę zawsze o tym, z czym chciałbym, aby ktoś wyszedł z tego kazania. I myślę, że to jest bardzo istotna też wskazówka, żebym nie tylko ja się w tym dobrze czuł, ale by odbiorcy wyszli z czymś konkretnym, praktycznym, co będzie miało potencjał dokonania zmian w ich życiu.
W moim przypadku kazanie powstaje podobnie, tak to sobie wyobrażam, jak powstaje tekst u poetów, twórców tekstów do piosenek, czy na przykład scenariuszy filmowych. Pojawia się myśl, myśl się pojawia albo jakoś wewnętrznie, albo na skutek rozmów, na skutek pewnych rzeczy zewnętrznych. Myśl taka, że mógłbym to rozwinąć i potem do tej myśli dobudowuję całą resztę. Albo czasami czytając fragment pojawia się myśl, że warto by było to przedstawić. Ostatecznie muszę mieć dzień lub dwa, kiedy te myśli zbieram i buduję z tego takie już strukturalne kazanie zamknięte. Natomiast sama budowa kazania to jest proces. To może trwać nieraz tydzień, czasami miesiąc. Dlatego, że mam myśl i dopisuję do tej myśli podmyśli, czy jakieś podpunkty i rozwijam. Czasami jest tak, że równolegle buduję i dwa, trzy kazania, które ostatecznie finalizuję przed tym terminem, kiedy muszę je wypowiedzieć.
Moje kazania powstają w sposób, myślę, że przede wszystkim poprzez lekturę Pisma Świętego i obserwację świata. Tu mam na myśli jakiś działań, które Bóg czyni w zborze, na zewnątrz, w świecie. Myślę, że są związane z tym, co dzieje się dookoła i z tym, co Bóg mówi. Staram się słuchać tego, co gdzieś Duch Święty ma do powiedzenia dla Kościoła, dla ludzi. I myślę też, że kazania też biorą się z potrzeby uczniostwa, czyli to, co zostawił nam Pan Jezus, nakaz nauczania, uczenia innych tej drogi pańskiej. I te kazania są związane z potrzebą tego, żeby wiedzieć i znać swojego Pana i za nim podążać. Więc myślę, że też właśnie z potrzeby wykształcenia uczniów.
Nie ma tutaj jakiegoś systemu. Nie mogę powiedzieć, że za każdym razem tak jest. Czasami jest tak, że po prostu modlę się, o czym powinienem mówić i momentalnie pojawia się w moim umyśle jakiś temat i za tym od razu idą wersety, przykłady i po prostu tylko siadam, spisuję to i tak naprawdę to trwa pół godziny i mogę wyjść i głosić, tak? <laughs> Potem już się tylko modlę. Czasami jest inaczej, czasami długo szukam tekstu, przede wszystkim tekstu, tak? Jeśli już wiem, na jakim tekście powinienem oprzeć moje kazanie, wtedy już dochodzi cała ta praca, czyli czytam ten tekst, dopatruję się jakichś najważniejszych myśli, tematów, zaczynam to jakoś układać, systematyzować, składać w jedno i potem po prostu siadam i to wszystko zapisuję. Ile to trwa? Zależy. Czasami powiedziałem, czasami jest to pół godziny. Po prostu wiem, o co chodzi, jaki temat, jakie teksty, siadam, spisuję i jestem gotowy. Czasami to trwa parę godzin, czasami parę dni.
No długo to trwa, to faktycznie bardzo długo trwa. Najpierw rozmawiam z Bogiem nad tematem, jaki mogę poruszyć na kazaniu, ale przede wszystkim muszę to sam przerobić po prostu w życiu. Pewne rzeczy, których doświadczam i na tej podstawie później buduję to kazanie, które w praktyce jakoś mnie dotknęło, przerobiłem to i wtedy mogę podzielić się też z innymi ludźmi tym.
Zawsze podstawą, takim absolutnym fundamentem kazania jest Słowo Boże. I to powinno się wyrażać i zawsze staram się, żeby tak było, że to, co mówię w kazaniu, wynika z tekstu biblijnego, a nie z dobrej książki, którą przeczytałem, bo nie zawsze te książki, które przeczytałem, i dzisiaj uważam, że są świetne, za 10 lat uznam, że są tak płytkie i powierzchowne, już nie mówiąc o tym, że czasem może się okazać, że są jakimś w ogóle nieporozumieniem. Także no, zaczyna się to od pracy nad tekstem i ja w swojej pracy robię tak, że to jest w pewnym sensie pójście na łatwiznę, a inni powiedzą z kolei, że to jest utrudnianie sobie życia. Jeżeli widzę, że na przykład skończyliśmy omawiać jakąś księgę, no to jest taki czas, kiedy poważnie zastanawiam się, o czym dalej powinienem mówić w kazaniach. Czasem jest tak, że to są jakieś kilka kazań tematycznych, ale zawsze jest tak, że wracam potem do jakiejś księgi, czyli widzę, jest jakaś potrzeba, na przykład praktyczne sprawy związane z życiem zboru, to myślę sobie, to fajnie byłoby przyjrzeć się temu, co apostoł Paweł o tym mówi. I na przykład mówi o tym dużo w liście do Tymoteusza. Więc bierzemy list do Tymoteusza i niedziela w niedzielę, z jakimiś przerwami oczywiście przechodzimy przez ten list, co w praktyce polega na tym, że oczywiście tydzień w tydzień gdzieś tam siadam nad kolejnym fragmentem z listu do Tymoteusza, przyglądam się temu tekstowi i patrzę, co Paweł chciał powiedzieć i jakie to ma znaczenie dla nas dzisiaj w zborze. Nie? Więc ta praca z tekstem biblijnym jest czymś absolutnie fundamentalnym. Oczywiście zawsze jest kwestia później znalezienia zastosowania tego tekstu. No i tu już duże znaczenie ma chyba jakieś osobiste doświadczenia, długość czasu w służbie, w którym jesteśmy.
Mam w zasadzie dwa sposoby, to znaczy lubię robić serię kazań opartych albo na jakiejś księdze biblijnej, albo na jakimś zestawie tematów. Na przykład kiedyś miałem temat 7 grzechów głównych. Jak się okazało, jak się zagłębiłem w ten temat, to wyszło mi 13 grzechów głównych, prawda? No miałem po kolei, nie musiałem się zastanawiać, po kolei tam jakoś mi wychodziło następny temat kazań, czy dokładnie księga biblijna, jakieś fragmenty. Także no, cykl kazań na przykład z Wędrówki Pielgrzyma, cykl kazań z opowieści z Narni, takie miałem te dwie rzeczy. A czasami między cyklami kazań albo w trakcie, kiedy już uważam, że jakiś cykl jest za długi, wtedy zaczynam się rozglądać za jakimś innym i wtedy mam zupełnie inne poczucie. Znaczy mam takie poczucie, że Bóg mi daje tematy i daje mi kazania, daje mi i temat, i rozwinięcie tego tematu.